Hej, zapraszam dzisiaj na tutorial do makijażu, który miałam na sobie w ostatnim filmiku Q and A. On się Wam wtedy bardzo spodobał. Ja z chęcią dla Was od-, zawsze odtwarzam makijaże, które moje, które Wam się podobają. Z tym miałam niemały problem, bo on wtedy, kiedy zaczęłam, właściwie przed tym jak zaczęłam nagrywać Q and A, ja się tak naprawdę tylko bawiłam i wyłącznie bawiłam paletką Inglota What a Spice. Ale myślę, że nawet pomimo, iż już na moim kanale jest filmik na temat tej kolekcji całej i tego, tych cieni, to myślę, że jeszcze jeden tutorial się przyda, bo on jest zupełnie inny, on jest bardziej takim klasycznym smoky, ale z nieoczywistym um, umieszczowieniem, umieszczowieniem, <laughs> umiejscowieniem koloru, czyli ten fiolet jest zmieszany z brązem i on nie jest tak oczywisty. To trzeba dopiero się przyjrzeć, żeby zobaczyć, że tam rzeczywiście fiolet jest. Także mam nadzieję, że ta jakby ulepszona wersja też Wam się spodoba. Zawsze możecie odjąć lub dodać elementy, które Wam pasują bardziej lub które Wy u siebie po prostu bardziej lubicie. Ale dość już gadania, jeżeli chcecie wiedzieć, jak wykonać makijaż, który mam dzisiaj na sobie, zapraszam Was do oglądania dalej. Na całej powiece mam już bazę, oczywiście musimy zacząć od beżowego cienia. To jest zawsze bardzo duże ułatwienie, jeżeli chodzi o cieniowanie oczu, ale przy takim smoky to, to jest po prostu niezbędny krok. I nakładam ten beż tutaj wszędzie na łuk brwiowy powyżej załamania powieki i na sam wewnętrzny kącik. Z zewnętrznego kącika ten cień przyciągam subtelnie na środek powieki. Ułatwi to nam późniejsze nadanie takiego przydymnego i zanikającego się koloru na całej powiece ruchomej. Następnie sięgamy po bardzo ciepły brąz, czyli kolorek dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć i od razu na pędzel do blendowania aplikujemy go na zewnętrzny kącik. Tak lekko wklepując cień w powiekę pędzlem do blendowania od razu uzyskujemy bardzo miękki efekt. No i nie musimy się martwić później o żadne ostre krawędzie, jeżeli musiałybyśmy przyspieszyć nasze cieniowanie i naszą pracę.
Bardzo delikatnie wyciągnę ten cień też powyżej załamania powieki. I utrzymując takie miękkie krawędzie na każdym etapie pracy z cieniami, sprawiamy, że ten makijaż rzeczywiście w finalnej wersji będzie wyglądał na niesamowicie dopracowany. No i też nasza praca jest o wiele przyjemniejsza i też o wiele szybsza. Zacieram pędzelek w szmatkę i od razu zamaczam go w takim brudnym różu. I aplikuję ten kolor takim samym sposobem, takim, taką miękką aplikacją na środek powieki, zamazując przy okazji krawędzie między wszystkimi kolorami. Dojeżdżam nawet odrobinę za blisko wewnętrznego kącika, niż chciałabym, żeby było to finalnie, bo zaraz będziemy używać beżowego cienia, żeby jeszcze raz ten cień przesunąć do tyłu, raczej w zewnętrzny kącik oka. I od razu super się to zmiesza z beżowym cieniem i osiągniemy jeszcze bardziej stopniowe cieniowanie. A że ten cały makijaż opiera się na cieniowaniu tak naprawdę, bo tu nie ma kreski, tu nie ma brokatu, tu nie ma niczego, co mogłoby odwrócić uwagę od nieudanego cieniowania, to musimy się rzeczywiście postarać. No i teraz wracam z beżowym cieniem i tak jak powiedziałam, aplikuję go i buduję jego intensywność i kolor tutaj w wewnętrznym kąciku. A takie wymieszanie kolorów, czyli właśnie nałożenie jaśniejszego na ciemniejszy, też zmienia um, sposób, w jaki to cieniowanie wygląda. Polecam Wam spróbować w domu nie tylko rozcieranie czystym pędzlem, ale właśnie nakładanie jaśniejszego cienia na ciemniejszy, może ciemniejszego na jaśniejszy. To rzeczywiście daje fajne i takie niespotykane efekty. No i też takie cieniowanie na zakładkę, już to mówiłam nieraz, stanowczo przedłuża trwałość makijażu. Wracam z tym samym pędzlem, którym nakładałam poprzednie cienie, już nie dokładam żadnego produktu, tylko używam go, żeby zrobić porządek z tym beżem. I przy tym makijażu po prostu tak się cofamy w tej we w te, dokładamy, cieniujemy, zmieniamy pędzel, dokładamy jeszcze raz, jeszcze raz cieniujemy, a później efekt końcowy jest taki, że wszyscy się patrzą na nasze oczy. No i czas na mojego absolutnego faworyta, jeżeli chodzi o kolory z tej palety, i to będzie ten fiolet. Jest to przepiękny kolor. I jego aplikujemy na dolną powiekę i tutaj w zewnętrzny kącik. Ja zacznę od zewnętrznego kącika. Tym kolorem będziemy budować naszą głębię, będziemy dawać naszą głębię oku. A przy okazji, przez to, że ten fiolet będzie taki wpleciony z innymi odcieniami tego ciepłego brązu, chłodniejszego brązu, to makijaż nie jest oczywiście fioletowy, tylko gdzieś tam ten fiolet nam się przebija, Trochę go widać, fajnie to podbija kolor tęczówki, ale nie jest to tak oczywisty kolor, jakbyśmy po prostu nałożyły go na całą powiekę. Chociaż tak też by pięknie wyglądał, bo to jest po prostu piękny kolor. A przez to, że te cienie są naprawdę super jakości, to, to jak Wam mówiłam wcześniej, ten makijaż powstał właściwie w trakcie zabawy cieniami. One są na tyle super, na tyle napigmentowane, na tyle plastyczne, że bez problemu możemy budować głębię, właśnie nakładając kolor na kolor, bez obawy, że cień, który nie ma jakby podstawy w klejącej bazie, po prostu się nie przyklei i zrobi nam się prześwity. Nie. Z tą paletką i z tymi cieniami akurat mamy pełen komfort cieniowania i możemy się bawić i bawić. Tutaj przez przypadek dotknęłam się pędzlem. Dojeżdżam tym cieniem tak dość blisko do wewnętrznego kącika, bo później będziemy robić to samo co na górnej powiece, czyli używając beżowego cienia będziemy wewnętrzny kącik jeszcze rozjaśniać i potęgować w taki wyjątkowy sposób tą wewnętrzną krawędź. I tak się bawimy z tym cieniowaniem, bawimy. Naprawdę te cienie są wyjątkowe. Ja jakoś nigdy nie narzekałam na cienie z Inglota, ale ta kolekcja, mam wrażenie, że jest o wiele większej, o wiele wyższej jakości i wykonana jakby z, nie wiem, większą precyzją, nie wiem jak to opisać. Są po prostu w moim odczuciu lepsze niż dotychczasowe cienie Inglota. Nie wiem, czy tylko sobie to wmawiam, czy rzeczywiście tak jest, ale takie mam odczucie. Biorę teraz czysty pędzelek do blendowania, właściwie on nie jest już taki czysty, bo używałam go do prawego oka. I będę tutaj teraz potęgować to rozcieniowanie do góry. Rozcieniowanie. Cieniowanie po prostu. I połączę ze sobą subtelnie ten fiolet i brąz, który mamy tutaj w dalszej części powieki. Tak, żeby wszystko naprawdę było niesamowicie bezbłędne. Kształt, jaki chcemy uzyskać, kształt oka, jaki chcemy uzyskać przy tym makijażu, to jest takie rozmyte kocie oko, czyli tak naprawdę unosimy zewnętrzny kącik, ale robimy to tak subtelnie, że aż tego bardzo nie widać. To jest, to jest niby kocie oko, ale no nie do końca. Biorę odrobinę koloru numer trzysta i będę go aplikować tutaj powyżej załamania na środku powieki i wewnętrznym kąciku, bo chcę po prostu otworzyć to oko, tak żeby ten najciemniejszy cień nie koncentrował się tylko w zewnętrznym kąciku, ale on podróżował tutaj po całej, o całym obszarze powyżej załamania. Niekoniecznie tak samo ciemny, bo to wtedy byłoby przytłaczające, ale taki fajny, ciepły, trochę kontrastowy kolor, a idealnie nam się zgra z fioletem. No i nie wiem jak wam, ale dla mnie to wszystko tak super gra.
Biorę jeszcze odrobinę tego beżowego cienia i postaram się najpierw subtelnie rozjaśnić wszystko powyżej załamania. Zobaczcie, kompletnie zmienia się efekt, jaki uzyskaliśmy. I znowu dokładam cienie powyżej załamania, już fioletu dołożyłam, został mi tylko teraz ten ciepły brąz. A kiedy już nam się wydaje, że skończyłyśmy blendować, bierzemy pędzel do blendowania i machamy nim jeszcze przez chwilkę. I jeszcze małym precyzyjnym pędzelkiem rozjaśnię tutaj wewnętrzny kącik, cofając subtelnie ten fiolet na zewnętrzną stronę. Żeby jeszcze dodatkowo wyczyścić ten zewnętrzny kącik, nałożę odrobinę tego pudru z Inglota, o którym Wam mówiłam w filmie z ulubieńcami, a właściwie nie, z zamiennikami pudru dla Seny. Może to być puder z Seny, może to być jakikolwiek z tych zamienników, czyli po prostu puder, który jest dość mocno kryjący, który ma satynowe wykończenie i idealnie się nadaje tutaj do udoskonalenia zewnętrznego kącika oka. Zostało już tylko narysować kreskę, a właściwie po prostu przyciemnić linię rzęs średnim brązem, czyli tym dwieście dziewięćdziesiąt osiem. Bo ten kolor wcześniej już używaliśmy na powiece, więc kreska niewykonana zaznaczy nam tylko początek oka, jakby przyciemni linię rzęs na samym wewnętrznym kąciku, a dalej ona się będzie zanikać i nie będzie się rzucać w oczy, ale oko jednak będzie podkreślone i będzie bardziej wyraźne. Rysuję tę kreskę w taki sposób, żeby ona została miękka, bo na całym makijażu, na całym oku nie ma tutaj ostrego elementu, więc nie chcę, żeby teraz cokolwiek się jakoś tam wybijało. Chcę, żeby wszystko było spójne, ale oczywiście jeżeli lubicie, jeżeli bardziej się Wam podoba, to możecie dodać taką normalną, zwykłą, graficzną kreskę. I to tyle, jeżeli chodzi o pracę z cieniami. Teraz zostało już tylko wytuszować rzęsy, przykleić sztuczne i umalować oczywiście linię wodną. Jeśli chcecie, żeby makijaż był jeszcze bardziej intensywny, to nałóżcie czarną kredkę. Jeżeli chcecie, żeby podbijał bardziej tęczówkę, może być nawet niebieski kolor.
lub jakikolwiek inny, jaki Wam się tylko podoba. Ja już nie chcę dodawać żadnego szaleństwa, więc nałożę kredkę beżową, ale nie jest to taki kolor beżu, jaki nakładam zawsze, czyli bardziej zbliżony do koloru um, białka oka. To jest kolor, który tak naprawdę przypomina trochę odcień podkładu, więc jedyne, co ta kredka zrobi, to będzie otwarcie oka, ale nie będzie zwracała na siebie uwagę, tak? Ona będzie bardzo subtelna, a przez to, że ja mam ogólnie bardzo ukrwioną i dość ciemną linię wodną, chcę, żeby wyglądało to estetycznie, więc ja tą kredkę nałożę, a to jest kredka z firmy Nabla Cosmetics Dark Nude. Ogarnę rzęsy i przejdziemy do makijażu twarzy. Wtedy miałam twarz umalowaną kompletnie innymi produktami, ale dzisiaj chciałabym wypróbować tą gorącą nowość z Zoewy, czyli paletę do konturowania i rozświetlenia. Całkiem nieźle się zapowiada. Mamy chłodniejszy bronzer do konturowania, cieplejszy do opalania, żółty puder, chociaż wolałabym, żeby był trochę jaśniejszy, ale żółty puder do na przykład zaczerwienień i um, rozświetlacz. No to co? Przechodzimy do rzeczy. Zaczniemy od opalania, bo obecnie to lubię robić w pierwszej kolejności. Bardzo przyjemnie się rozciera. Bardzo przyjemnie się te pudry rozciera, aż tak przyjemnie, że chcę sobie twarz dodatkowo wykonturować. Dawno tego też nie robiłam, więc tak do odmiany. Ale też są te pudry dość mocno perfumowane i tak jak ostatnio czułam bardzo mocno ten bronzer z Catrice, to tutaj tak samo. Dość mocno pachną, ale to jest już taki bardziej nowoczesny zapach. Bardzo ładnie się rozcierają, ale są też delikatne i muszę dość mocno tutaj ten pędzel wpracować w produkt, żeby go nabrać. To właściwie jest coś dobrego, myślę, bo można go spokojnie sobie budować bez obawy przed zrobieniem sobie plamy. A też, zobaczcie, bardzo naturalnie wygląda, nie trzeba jakoś się natrudzić, żeby go rozetrzeć. No, całkiem fajne. Jak to zalewa. I na tym moje modelowanie pudrami, bronzerami i rozświetlaczami, nie rozświetlaczami, nie, ale bronzerami zakończę, bo nie chcę używać ani tego żółtego, ani rozświetlacza, bo rozświetlacz, nie jestem do niego do końca przekonana, bo jest taki bardzo żółty. Jak chyba nie pasowałby mi dzisiaj do makijażu, więc ten go sobie, jego sobie dzisiaj daruję, użyjemy go jeszcze na pewno kiedy indziej. Róż na dziś to będzie absolutnie przepiękny róż z Marca Jacobsa, to jest ta nowa seria Air Blushes, Air Blush i to jest tak drobno zmielony róż, że polecam Wam pójść do Sephory i pomacać. Ja je już widziałam w Sephorze w manufakturze.
W twarzy został jeszcze tylko rozświetlacz i dzisiaj użyję dawno nieużywanego różu, nie różu, rozświetlacza z Makeup Revolution Radiant Lights w odcieniu Breathe. Wiem, że dość ciężko jest go znaleźć w internecie, ale jeżeli dacie sobie, jeżeli sobie poradzicie i położycie na nim swoje łapki, to na pewno będziecie zadowolone, bo ja go po prostu uwielbiam. I użyję tego samego pędzla, którego używam do różu. To jest rozświetlacz bardzo delikatny, subtelny, taki, który nie ma w sobie w ogóle drobinek. On świeci blaskiem. No i czas na usta i tutaj nałożę to samo też, co miałam w filmiku Q and A, tam gdzie ten makijaż się Wam tak spodobał, bo też pojawiło się kilka pytań a propos pomadki i jest to pomadka z Too Faced Melted Matte w kolorze Sellout. I ja wiem, że ona chyba w Sephorach w tym momencie dostępna nie jest, ale mam nadzieję, że w końcu będzie. To jest super ciepły nudziak, po prostu coś pięknego. Myślę, że też będzie waszym ulubieńcem, jak tylko zobaczycie go na żywo. I tak wygląda skończony makijaż. Mam nadzieję, że się Wam podoba. Wyszła chyba trochę bardziej intensywna wersja tamtego makijażu, ale starałam się jak mogłam, żeby go odwzorować, ale wiecie, to była naprawdę czysta zabawa, więc nie do końca pamiętałam, co gdzie nakładałam. Także jak mam nadzieję, że i ta propozycja przypadła Wam do gustu. Jak zawsze informacje na temat wszystkich produktów, które użyłam w trakcie tutorialu, jak i pędzli, informacje o kolczykach, o lakierach do paznokci, wszystko znajduje się w opisie. Tak jak zawsze zresztą. Jeżeli się Wam ten film spodobał, koniecznie zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo miło wtedy. A jeżeli zechcecie go odwzorować na sobie, bo wiem, że wiele z Was się skusiło na tą nową kolekcję What a Spice, to koniecznie um, podzielcie się swoimi pracami na Instagramie, używając hashtaga maxineczka, bo zawsze jestem ciekawa Waszych odwzorowań. Na tym też trochę te tutoriale polegają, że Wy je traktujecie jako jakby poradnik, żeby później jakiś makijaż albo inspirację do makijażu odwzorować na sobie, także zawsze bardzo się cieszę, uwierzcie, naprawdę bardzo się cieszę, jak oglądam Wasze prace. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!